Jak wytłumaczyć dzieciom wojnę?
Od czego zacząć tam, gdzie fala powodzi zabrała dom?
Jak rozmawiać z kimś, kto nie jadł od wczoraj?
Czy ludziom bez domów pomoże dach?
W tej podróży nie znajdziemy prostych odpowiedzi.
Ale spotkamy bohaterów, których katastrofa nie zdołała zatrzymać.
Z każdego kryzysu łatwiej wyjść, jeśli idzie się razem.
To jest Lepsza Strona Świata. Kryzys może dotknąć każdego z nas. Nieoczekiwanie i bez ostrzeżenia.
A kiedy kryzys odbiera dach nad głową, pojawia się bezdomność. Jedno z najdotkliwszych wyzwań pomocowych. Idziemy zobaczyć warszawskie bunkry, tak bym to nazwała, czyli no niesamowite miejsce, gdzie spotkali się nasi bohaterowie.
O! Straż Miejska?
Tak, Straż Miejska, strażnik Tak, tak, i to bardzo surowe.
Jakiś mandat będzie, prawda? Za co?
Cześć Alfredzie, miło Ciebie poznać.
O, kłaniam się, to działa w obie strony.
<laughs> My się dobrze znamy.
Wspólnie z Caritas Polska, lekarzami Jesteśmy Nadzieją i Straż Miejska stworzyliśmy coś, co zaowocowało. Powstał uliczny patrol medyczny. Caritas Polska daje fundusze, bandaże, opatrunki, wszystko zasoby, a strażnicy miejscy jeżdżą, jak to mówić, fizycznie. Kontrolują miejsca przebywania osób bezdomnych.
Czyli to są miejsca, do których ty docierasz i to jest twoja praca.
Tak, to jest jedno ze 150 w Warszawie. Ostrożnie, ostrożnie.
Dobrze, tu trzeba uważać.
Ostrożnie wchodzimy. Jest materac. Słuchaj, tam ktoś mieszka.
Przyjeżdżaliśmy, badania robiliśmy z pomocą, żeby po prostu tym ludziom przemówić do serca, bo to jest człowiek.
Ludzie tu normalnie śpią?
Tak, tu śpią normalnie jeden, drugi, trzeci, jak tu widzimy.
Takimi kocami okrywacie, tak?
Tak, tak, to jest pierwsze, takie jest, to są koce termiczne na lato, na zimę, na dwie strony. Jest napisane, cokolwiek uczyniliście jednemu z moich najbliższych braci, mieście uczynili.
Ej, ktoś sobie po prostu ustawił kwiaty.
Tutaj też toczy się normalne życie, prawda?
No przecież tu tak samo są tu związki i też jedna drugiej chce się przypodobać. Kwiatki skazane.
Gdzie się poznaliście?
Dokładnie na dworcu Warszawa Zachodnia.
Пришел до меня человек, ну, явно просил не на едение. Я зразумела, на co просіў, і паведла, я говорю: слухай, ну, могім тебе зупу замовіць, як ты голодны.
Dzień dobry, cześć!
Dobry, dobry, dobry.
Dzień dobry.
Marysia, Bogdan, zobaczcie.
Cześć.
Franuś chciał was poznać.
Cześć, miło was poznać. Jestem O!
<laughs>
Panie pierwsze.
Miło mi bardzo, że się widzimy znowu.
Cześć.
Hej, hej.
Jestem Franek.
Siema, Marysia. Marysia.
Powiedział, że idzie że chce nam pokazać swoich najlepszych przyjaciół. <laughs> Cześć.
Marysia, jak młody żyjesz?
Dobrze, dziadek.
On do mnie mówi dziadek, a to młodzieniec.
Słuchajcie, chcemy, żebyście pokazali nam to miejsce, w którym żyliście.
Tak.
Idziemy?
Chodźmy.
Zanim Marysię poznałem, jechałem z Siedlec, wychodziłem z zakładu karnego. W zimę mieszkałem w namiocie. Później mi ktoś ten namiot spalił. Jako było za komuny, kradłem. Nie mam się czego wstydzić, bo nie tylko kradłem dla siebie, tylko dla kogoś. Żeby przeżyć. No i za wypadek samochodowy. Zabiłem człowieka przed pasami.
Jaki dostałeś wyrok? Ile lat?
25.
A ile z tego odsiedziałeś?
Wszystko. Od gwizdka do gwizdka.
Już zamurowana.
Wy w tym miejscu mieszkaliście?
Tak, tak.
Tu widzę łóżko.
No jest jakieś stare, no tutaj, w takiej
My taki tam zrobili, taki pokój był. Przyjechała w obcy kraj, w Szesku była opcja, ja nawet nie umiela rozmawiać, ani rozumieć, nic. Było ciężko w Szesku zaczynać. Mogła niejako pracować i żyć, a spotkała jego i on cały czas prosił, albo ja jego nie zostawiła. Просто разумела его страх самотности такой ў Шэску і такая безраднасць, безнадзейнасць. Ну, я вела, co to jest, jaki człowiek. Tam takie jest wojście, drzwi.
Ile osób was tu mieszkało?
My u dwóch byli.
We dwoje.
Dwóch, ale ж там, ну,
We troje.
Bo i kota mieliśmy.
A jeszcze kot, oczywiście.
był, jeszcze kot.
Тогда у такій стадії піў, такі быў неразважальны ў Шэску, і цяжка было яго негдзе взяць, прыгарнуць да сябе і альбо яго уратаваць, просто пойшла ў яго шрэдавіску, на улицу пойшла. Ради него пойшла на улицу.
Ty miałaś dom.
Я могла где мешкаць, мела где мешкаць, але ж для него пойшла на улицу, альбо жыць в яго шрэдавіску, альбо яго выцягнуць. Робіць яму такія дамовыя, ну, як в радзіне дамовыя варункі.
Caritas tworzy miejsca, które są domem.
Ponad 1600 placówek takich jak hospicja, domy samotnej matki, noclegownie czy jadłodajnie działają dzień i noc przez cały rok, by dać szansę na wyjście z kryzysu.
Staramy się jak możemy pomagać tym ludziom, bo wiadomo, co niektórzy nie mają domów, nie mają rodziny, nie mają nikogo, a przy tym jeszcze mają nałogi.
Uwaga, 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 uwaga. Makaron leci.
Wydajemy około 700 porcji.
Dominika, mam wiosło.
Proszę bardzo.
Marcin, pomożesz? O, ty masz już wprawę, słuchaj, w mieszaniu.
Powinniśmy pomagać, bo ja mówię, jeden jest taki człowiek, że da sobie radę, a drugi jest zagubiony jak dziecko we mgle, rady sobie nie da i niestety musi tylko liczyć na pomoc innych.
Dzień dobry. <laughs> Chodźcie, idziemy. Panie mają pierwszeństwo, prawda?
Dzień dobry.
Tak, oczywiście.
O, <laughs> oczywiście. Proszę, zapraszamy.
17, proszę, proszę, proszę.
Bardzo proszę, zapraszamy.
18.
Pomagajmy sobie nawzajem, bo naprawdę nie wiemy, co nas jeszcze czeka. Czy nam ktoś też wyciągnie do nas rękę i nam pomoże. A pamiętajcie, dobro wraca.
Dzień dobry.
Nareszcie, nareszcie.
Nareszcie.
Jakie życzenie specjalne?
Komu zupy?
Вот так вот было страшнее. Але ж як з'явіўся ў нашым жыцці Фрэдзі, наш анёлак, забачыў на нас. З такімі людзьмі не chce ніхто ані размаўляць, ні мець жадных рэлацый. А он не адвруціў зроку ад нас, а прыносіў проста цеплае адзенне, буты, патравы, там, пасілкі.
Dzień dobry, zapraszamy.
No zapraszamy. Proszę bardzo i smacznego.
Biorę. Hop.
Tak, oczywiście. Proszę bardzo, smacznego. Smacznego. To na zdrowie.
Dzień dobry, proszę bardzo.
Proszę pozdrowić rodzinę.
Chleb.
Proszę uprzejmie. Proszę bardzo.
Święty Albert patrzy na nas i zadowolony jest.
Tak?
No, że wszyscy mają chleb, wszystko.
Prawda, tak.
On pomaga, prawda?
On to pierwszy założył.
No.
Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego.
Dobra robota.
Tak.
Ja biorę.
Ja tam codziennie ich odwiedzałem. I tak zawiązała się między nami przyjaźń.
Przyjaźń.
Przyjaźń to nie było zwykła kontrola, przyjaźń. Ze względu na to, że Bogdan i Marysia mieli się ku sobie, jedno drugiego dbało, tak byli z sobą związani. Widziałem, że oni to tworzą tak zwaną symbiozę, że jedno bez drugiego nie może żyć, dlatego za ciosem idziemy, może się uda. I się udało.
Ze Strażą Miejską to zawsze bezpiecznie, prawda?
Ой, to уже na pewno spokojnie.
Fajną dzielnicę macie.
O, tak. Wszędzie blisko.
Wszędzie blisko.
Tak, do komendy też blisko.
Do komendy też blisko.
Dobra komunikacja.
Słuchajcie, które są wasze okna?
Tak, tena i tena. Tak.
Firankami i ozdobami.
Tak, это наше. Як саткалі яго, як дапамагаў, ну, зачалі верыць, що можна выйсці з таго. Можна выйсці з тэнай бездомнасці, з тэнага, з улицы і нармальна зачаць жыць, як wszystkie людзі. Jest jak у Лідзі і почта, і дом. А разумееце, як это ніц не мець, ніц.
Пошли i złożyli ten wniosek na mieszkanie. Реально ten nadzieja zaczęła воплощаться вживо.
Dostaliśmy mieszkanie,
Для нас это было jak палац.
ale to jest...
Jak pałac.
Jak палац.
Tak.
Наш jedyny salon duży, najlepszy u świecie.
To jest wasze mieszkanie. Duży salon. Zobaczcie, ja znam tego gościa. Patrzcie, kto tutaj jest. <laughs>
Фредди наш, так, наш анёл.
Anioł w mundurze, dziadek.
Fredek. Marysia z Bogdanem poczuli się, że coś trzeba więcej. Mówią, Fredziu, nasz kochany, chcemy wziąć ślub. Ja mówię, żartujecie. Posłuchaj, ona do mnie mówi, chcemy, żeby był świadkiem. Ja mówię, co? <laughs> Szok, no słuchajcie, no.
Мы аккурат stąd wychodzili do ślubu. To była straszная czarная dziura. Была sukienka, szalik dała koleżanka, torebочку, co to jeszcze, zrobiła мне макияж. Ну, люди допомагали нам.
A tutaj miałeś fryzurę robioną przed ślubem.
Так, это моя свидетелька.
<laughs> Wszystko było, nawet fryzjerka.
To jest. No ale jaki uśmiech, jakie oczy, no to po prostu jest przepiękne. Widać wszystko w tych zdjęciach.
Ale miałeś krawat stylowy. Podoba mi się. <laughs> Słuchajcie, wyglądacie na zakochanych.
Zdobyć zaufanie, zaufanie tych osób. Trochę wiary, trochę modlitwy. Jeżeli wierzymy w Boga, Panie Boże, pomogłeś mnie, pomóż im. Uwierzcie, wiara czyni cuda. Ja mówię, a cuda się zdarzają.
Co was wyciągnęło z tej bezdomności? Co wam najbardziej pomogło?
Добрые люди дали надею.
Wasza historia jest w gazetach?
Так, так.
W gazetach, w telewizji nawet oglądałam.
Dzięki strażnikowi mamy mieszkanie. Radość bezdomnych, którym pomógł mundurowy.
Nie szukajmy w tych osobach złych cech, pija. Starajmy się, kto by nie był, szukać te dobre cechy, że warto pomagać, warto wierzyć i warto tym ludziom też zaufać. W tym roku minie 7 lat, jak mieszkają w swoim lokalu. Czyli co, warto było, czy nie? Warto.
Nasz aniołek. To musimy zrobić toast.
Nasz aniołek. To dla naszego aniołka, tak.
Za aniołka i za spotkanie. Za spotkanie.
No.
Every day we journey on with thoughts about our home, and the time it passes by, so we don't feel alone, and we keep on.